Witamy wszystkich w nowym odcinku mCastu. Dzisiaj naszym gościem jest ktoś absolutnie wyjątkowy, nasz ambasador Kuba Błaszczykowski.
Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie.
Kuba, dziękujemy bardzo za to, że znalazłeś czas dzisiaj na rozmowę. To przede wszystkim chcielibyśmy zapytać, jakie masz główne cele biznesowe na przyszły rok, co się działo w tym roku, może to jakoś wpłynęło na to, co planujesz robić właśnie w przyszłym roku. Wiemy już, że masz doświadczenie w inwestycjach w nieruchomości. Czy możesz proszę nieco najpierw o tym opowiedzieć?
Przede wszystkim ja myślę, że dużą rzeczą i rzeczą taką, która daje dużo do myślenia, jest to, co się dzieje u nas za granicą, za oknami i tak dalej. I na dzień dzisiejszy uważam, że to jest też taki wyznacznik tego, że no trzeba uważać z inwestowaniem, trzeba uważać, w co się inwestuje, oczywiście biorąc pod uwagę fakt różne dziedziny, tak jak na przykład dziedzina IT, która w ostatnim okresie rozwija się bardzo, bardzo dynamicznie. Natomiast no, ten rok był takim rokiem niepewności trochę, jeśli chodzi o inwestycje i oczywiście może jeśli chodzi o rynek w Stanach Zjednoczonych, który notuje praktycznie rekordy, czy tak u nas na naszym rodzinnym rynku, no, takich wyników nie mamy, jeśli chodzi o kupno akcji. Natomiast jeśli chodzi o nieruchomości, myślę, że to zawsze jest jedna z bezpieczniejszych form lokowania swoich środków i też taka rzecz, która fajnie dywersyfikuje twój portfel. Jeśli chodzi o 2025, ja myślę, że po prostu z racji tego, o czym wspominałem na początku, czyli z racji tego, że dość niespokojnie wygląda sytuacja na całym świecie, to po prostu będę starał się przyglądać i reagować w trakcie, bo jest naprawdę niespokojnie.
Czyli planujesz rozszerzać swoje działania w branży nieruchomości, czy może też planujesz wkroczyć w nieco inną branżę?
Tak jak powiedziałem, no jeszcze nie mam na dzień dzisiejszy stricte jakichś tam większych planów, bo wiele rzeczy jest uzależnione od tego, co się wydarzy za naszą granicą, choćby na Ukrainie, co się wydarzy na Bliskim Wschodzie, jaka będzie sytuacja również w Stanach Zjednoczonych, bo jak wiemy, zmienił się prezydent. Ja myślę, że tego typu rzeczy mają też później ogromny wpływ właśnie na to, w co i jak inwestujemy, bo no jest tak dość, jest tak na świecie dość niespokojnie i też myślę, że można to odczuć. No i też również sytuacja z Jeśli chodzi o wzrost gospodarczy, nie jest na dzień dzisiejszy najlepsza. Dlatego ja osobiście teraz jestem w takim momencie po prostu przyglądania się i analizowania tego, co dalej. Myślałem o tym też, że z racji tego właśnie, że tak to wszystko wygląda, to po prostu i jest tyle takich rzeczy i tyle tego ryzyka właśnie zewnętrznego, że po prostu też w biznesie niekiedy trzeba poczekać i żeby później w trochę lepszym klimacie wejść w różne rzeczy.
Wspominałeś o tym, że branża IT rozwija się dość dynamicznie. Czy to znaczy, że bierzesz pod uwagę możliwość inwestycji w tego typu projekty?
Na razie się temu przyglądam, natomiast widzę, co się dzieje i tak jak powiedziałem, że naprawdę widać, że tam w branży IT branża IT zaczyna się rozwijać bardzo dynamicznie. Widać, że coraz większy nacisk jest właśnie na to, żeby tą branżę rozwijać. Myślę, że to jest jeden z takich ciekawszych kierunków na dzień dzisiejszy. Nie jestem w stanie stwierdzić, czy akurat będę w stanie od razu w to wejść, ale zastanawiam się nad tym. Myślę, że to jest jeden z takich ciekawszych kierunków.
A jeśli miałbyś właśnie wymienić te kierunki w branży IT, które interesują Cię najbardziej, to na przykład sztuczna inteligencja czy inne kategorie?
Ja myślę, że wszystko. Ja myślę, że tutaj, tak jak powiedziałem, dużo, dużo się zmienia i komputer powoli zaczyna jakby zastępować człowieka. Nie wiem, czy to jest dla nas dobre, czy nie, natomiast to się dzieje i jesteśmy tego świadkami. I jak widać, no ta branża rozwija się bardzo szeroko, idzie to w tym kierunku, żeby no, tą branżą trochę zastąpić nas jako ludzi. Nie wiem, widzimy, że są już roboty, które pracują zamiast ludzi, którzy zastępują na magazynach i tak dalej, różne maszyny, które też są tak skomputeryzowane, że ta właśnie sztuczna inteligencja już potrafi naprawdę robić wiele rzeczy za człowieka. Dlatego to jest dla mnie taki jeden taki kierunek interesujący, bo właśnie myślę, że jest to dość widoczne, że w tą branżę zaczyna napływać trochę więcej kapitału i ta branża przez to też rozwija się dużo szybciej.
No właśnie, jeśli chodzi o wykorzystanie sztucznej inteligencji i automatyzacji w różnych branżach, to tak, w tym roku było wiele przypadków, jak zastępowanie ludzi, pracowników radia sztuczną inteligencją, czy też roboty w Amazonie, więc to tak, to się zgodzę. I to jest trochę przerażające, ale myślę, że <laughs>
Wiele, wiele rzeczy. Właśnie to jest przerażające, bo jednak No my też musimy żyć, my też musimy pracować, żeby żyć na jakimś poziomie, a tu widać, że to troszeczkę zmierza w innym kierunku. Z jednej strony z punktu widzenia ekonomicznego dla firm jest to bardziej opłacalne pewnie, bo myślę, że oni tak na to wszystko patrzą. Z drugiej strony dla nas, dla ludzi jest to trochę przerażające. Ale cóż, zobaczymy, co nam przyniesie przyszłość i nawet chyba w ostatnim okresie też zastąpienie w Google Maps lektora przez sztuczną inteligencję to też pokazuje, jak to wszystko, w którą stronę to zmierza.
Wywołało to burzę, to na pewno. <laughs> Nic dziwnego. No właśnie to jest takie zaskakujące, że coś, co miało nam usprawniać pracę, usprawniać procesy, potrafi prowadzić do tego, że zwykli ludzie tracą pracę właśnie na rzecz robotów czy technologii. Ale myślę, że to jest jeszcze na takim etapie.
Ja myślę, że to jest w głównej mierze z punktu widzenia ekonomicznego. No oczywiście ten robot, jak każda maszyna, jest w stanie się popsuć, natomiast myślę, że jest w stanie więcej wypracować, jesteś w stanie więcej zaplanować, jesteś w stanie gdzieś pod tym względem stricte już ekonomicznym no, lepiej, szybciej to obliczyć. My jako społeczeństwo, jako ludność mamy, nie wiem, chorujemy i tak dalej i u nas jest to trochę, można powiedzieć, mniej wszystko można przewidzieć i myślę, że w tym kierunku to zmierza i nie wiem, czy już to jest na takim poziomie, natomiast widzę, że to do tego poziomu zmierza, że taki komputer jest, jak go zaprogramujesz, taki robot jest w stanie, jesteś w stanie stwierdzić, ile on, jaką pracę w ile godzin wykonać i myślę, że to też powoduje to, że jesteś w stanie zmaksymalizować, czy sobie już na tym etapie wcześniejszym mniej więcej zaplanować to, ile dany robot czy dana maszyna jest w stanie pracować, przepraszam, <clears throat> i jakie z tego tytułu będą zyski czy straty i myślę, że to jest w tym momencie najważniejsze.
Bardzo podoba mi się Twoje podejście, właśnie to, jak podchodzisz do tego. Widać, że kierujesz się również etyką. Dlatego chciałabym podpytać może, jakimi zasadami kierujesz się ogólnie przy podejmowaniu decyzji inwestycyjnych? Na przykład tak, w to inwestuję, bo to jest zgodne z moimi zasadami, czy może masz inne jeszcze kryteria, które też bierzesz pod uwagę?
Tak jak mówię, ja z reguły zanim zdecyduję się na jakiś biznes i oczywiście tak jak w każdym biznesie, nie każdy biznes jest biznesem trafionym i to zawsze jak w każdego typu przedsięwzięciach jest, każde przedsięwzięcie wiąże ze sobą też spore ryzyko. Dużo staram się analizować, dużo staram się też Zanim podejmuję jakąś decyzję, dużo staram się czytać, staram się gdzieś tam wyciągać wiadomości, które są niezbędne. No i też staram się ocenić mniej więcej, jakie to jest ryzyko, na jakim poziomie i też jakie ewentualnie może to przynieść zyski bądź straty i myślę, że to jest podstawa, żeby sobie mniej więcej coś zaplanować. Nigdy nie robię czegoś takiego, że idę ponad stan, w sensie takim, że no nie, jeżeli widzę, że w danym, nie wiem, w danej dziedzinie czy w danej spółce jest duże ryzyko, nie wiem, choćby związane z tym spowolnieniem gospodarczym, czy właśnie widocznym jakimś tam sprzedażą danej firmy, to raczej staram się poczekać na taki lepszy moment. Wiem, że to nie jest zawsze dobre, bo jak już się zaczyna ta taka hossa, to trochę jest późno, ale ja, tak jak powiedziałem, staram się minimalizować to ryzyko, staram się dziś dywersyfikować swój portfel, czy to nieruchomości, czy jakieś różne inne rzeczy na giełdzie i w ten sposób funkcjonować i można powiedzieć trochę taka, że małe, takie powiedzenie, że małymi łyżeczkami też człowiek jest się w stanie najeść.
Wspominałeś, że dużo czytasz, a nie ukrywajmy, masz ogromną bazę fanów, więc myślę, że dużo młodych osób chciałoby wziąć z ciebie przykład i po prostu stać się w przyszłości właśnie takim inwestorem. Czy masz może jakieś źródła, czy to książki, czy nawet portale, z których korzystasz, które pomogły właśnie lepiej zrozumieć ci tą branżę inwestycyjną?
Czy ja pierwszą książkę, jeśli chodzi o właśnie, nie wiem, inwestowanie na rynku, na giełdzie, to dostałem pod choinkę, chyba miałem wtedy 19 czy 20 lat, jak zarobić pierwszy milion nie kradnąc. I to była taka książka, od której się to w sumie wszystko zaczęło. Później oczywiście z czasem człowiek dużo czyta tych właśnie informacji ze spółek, tych takich z różnych portali inwestycyjnych, bo myślę, że to w późniejszym okresie jest bardzo ważne, żeby sobie mniej więcej zobaczyć, czy firma się rozwija, jak się rozwija, w jakim tempie i tak dalej, i tak dalej. Ale to była pierwsza w sumie książka, która można powiedzieć zapaliła mnie tak do tego inwestowania i ja z drugiej strony podchodzę też trochę do tego tak, że jeśli chodzi o inwestycje, jeśli chodzi o inwestowanie, to ciężko człowiekowi podejmować za kogoś decyzję. Ja wiem, na co ja sobie mogę pozwolić i wiem, że nawet, tak jak powiedziałem, nie zawsze wszystkie moje jakieś pomysły, inwestycje są udane. Natomiast Z drugiej strony doradzać komuś, gdzie nie wiemy albo nie wiem, nie wiemy na jakim etapie, czy co w danego u danego człowieka jest priorytetem. Myślę, że to jest dłuższa dyskusja i najlepiej, żeby każdy mniej więcej podejmował takie decyzje, które są zgodne z jego jakimś tam przekonaniem i jego no, podejściem do życia czy do inwestowania, bo tak jak powiedziałem, że szczególnie na giełdzie jest tyle rzeczy, tyle czynników zewnętrznych, wewnętrznych, tyle uwarunkowań, że no lepiej, żeby tego typu decyzja, jak są to już takie decyzje kluczowe, jeśli chodzi o życie, to żeby każdy podejmował sam i świadomie i z drugiej strony, jeżeli nie ma wiedzy i nie ma jakichś swoich, nie wiem, no przede wszystkim myślę, że wiedzy, jeżeli nie masz, to lepiej, żeby robić rzeczy, które się zna, ewentualnie wspomóc się od, nie wiem, jakimś doradcą czy osobą, która jest oczywiście zaufaną, która chce dobrze doradzić i która już trochę doświadczenia na rynku inwestycyjnym posiada.
Czyli główny przekaz jest taki, że najpierw się uczymy, a potem działamy. <laughs> To jest, myślę, bardzo dobra rada, szczególnie dla osób młodych.
Dokładnie. Myślę jak w szkole, no zawsze, czy jak w życiu, zawsze trzeba się najpierw nauczyć, żeby później móc to swoje doświadczenie wprowadzać w życie. Natomiast nauka też polega na tym, że pewnie, tak jak powiedziałem, będzie się popełniać te błędy. Ważne, żeby dwa razy nie popełniać tych samych.
Zgadza się, to jest akurat bardzo dobry przekaz. Mówiłeś, że nie masz skonkretyzowanych planów na przyszły rok, ale na pewno już są jakieś takie projekty, które mógłbyś wymienić, że cię zainteresowały i że zastanawiasz się, czy może nie byłoby warto, ale też nie jesteś w 100% przekonany, że w to idziesz. Czy może jest coś takiego? Może jakiś startup?
Właśnie tak jak powiedziałem, ja myślę, że głównym jakimś tym moim takim na dzień dzisiejszy, główną taką wątpliwością, którą mam w głowie, to jest to, co się wydarzy przede wszystkim za naszą wschodnią granicą. Jakie będą pewnie na początku roku decyzje, jak to będzie wszystko wyglądać, bo myślę, że to ma duży wpływ, jeśli chodzi o inwestowanie, jeśli chodzi o choćby inwestowanie na rynku polskim kapitału zagranicznego i jak wiadomo, każda typu, nie wiem, jakiś konflikt zbrojny powoduje to, że inwestorzy raczej boją się wchodzić kraje, które dziś bezpośrednio graniczą z krajem, który prowadzi w którym jest w danym momencie właśnie wojna i jakby myślę, że to jest kluczowe do tego na dzień dzisiejszy, co będzie w przyszłym roku, jakie decyzje zapadną. Myślę, że wtedy będziemy w stanie mogli powiedzieć więcej. Widać, że nie wiem, choćby po kryptowalutach, jak wszystko poszło do góry, myślę, że to w głównej mierze spowodowane właśnie tą zmianą, jeśli chodzi o prezydenta Stanów Zjednoczonych i cóż, jest to teraz taki dla mnie osobiście okres dużej niepewności. Ja myślę, że dużej niepewności, bo też spowodowanej trochę tym takim spowolnieniem w gospodarkach europejskich i myślę, że myślę, że właśnie to jest główny czynnik do tego, że ja osobiście na dzień dzisiejszy przez to, jak analizuję przez te ostatnie miesiące rynki, czy to w Polsce, czy tutaj w Europie, za naszą zachodnią granicą, no mam trochę obawy, jeśli chodzi o sprecyzowanie czy skonkretyzowanie, w jakim kierunku bym chciał podążać, bo tak jak powiedziałem, jest zbyt dużo niewiadomych i które no, powodują to, że jednak jest trochę takich rzeczy, które chyba na dzień dzisiejszy trochę są za bardzo ryzykowne.
Czyli będziesz się dopasowywał do zmieniających się warunków, więc myślę, że to dobra.
Dokładnie. Myślę, że to też jest ważne właśnie, żeby no, mieć taką trochę w sobie cierpliwość i wiadomo, że nie wiem, pieniądz nie śpi, ale myślę, że to też zależy wszystko od czasu, w jakich się czasach, od czasów, w jakich się znajdujemy, a na dzień dzisiejszy te czasy są dość nieprzewidywalne i myślę, że trzeba teraz troszeczkę zachować cierpliwości no i po prostu się przygotować na to, że jakie ruchy człowiek będzie wykonywał, ale to ja osobiście, takie moje przemyślenia, oczywiście nie mówię, że ktoś się musi z tym zgadzać, mam takie przemyślenia, że po prostu będę się przyglądał na razie temu, co się dzieje.
Co byś chciał wiedzieć, kiedy zaczynałeś inwestycje z perspektywy osoby, którą jesteś już teraz?
Ja myślę, że jeżeli, nie wiem, podejdziemy tak czy w biznesie, czy w życiu, to każdy z nas zawsze mówi jedno, że chciałbym mieć tamte lata, ale ten rozum. Natomiast z drugiej strony podchodzę do tego tak, że wiem, że potrzeba właśnie tej nauki, tego doświadczenia, które się zbiera latami i nawet te błędy, które człowiek wcześniej popełniał, zawsze coś dają i myślę, że właśnie tego typu rzeczy dają niekiedy więcej niż decyzje, które się podejmowało, które przynosiły jakieś tam duże zyski. Dlatego Nie rozpamiętuję tego w ten sposób. Bardziej się skupiam na tym, co jest przede mną i nie żałuję żadnej decyzji, nawet niekiedy błędnej, bo każda decyzja, którą podejmowałem, no, jest moją decyzją i każda decyzja, czy dobra, czy zła, każda mnie czegoś nauczyła i pewnie gdyby nie to, to dzisiaj bym no, miał trochę inne podejście, natomiast wiem, że to jest też niezbędne do tego, żeby zebrać doświadczenie, które właśnie teraz mam i tak do tego podchodzę i mówię, i pewnie wiele jeszcze rzeczy przede mną, które są niespodziewane i myślę, że trzeba życie brać takie, jakie jest i nie koncentrować się aż tak bardzo na przeszłości, tylko starać się koncentrować na przyszłości.
To myślę, że to jest właśnie warte podkreślenia dla osób młodych, które nas słuchają, że nawet jeśli popełniacie błędy, to one was mogą doprowadzić do miejsca, o którym marzycie.
Dokładnie. Ja uważam, że tak to jest, no naprawdę, tak to jest, że błędy popełnia każdy. Nie? Oczywiście jeden większy, drugi mniejszy, błędy popełnia każdy, natomiast dobrze by było, żeby nie popełniać dwa razy tych samych, bo to też trochę by było, świadczyło o tym, że no, nie wyciągamy do końca wniosków, które powinny być wyciągnięte, ale z drugiej strony mamy też do tego prawo i myślę, że właśnie te błędy powodują to, że człowiek zaczyna więcej analizować, więcej się zastanawiać, zaczyna dogłębniej gdzieś się interesować tematem i to później właśnie przynosi efekt w postaci tego, że wyciągamy wnioski i też w postaci lepszych decyzji.
To może podpytam jeszcze o coś, co mnie bardzo zainteresowało w ostatnich latach. Przede wszystkim twoja fundacja Ludzki Gest. Czy mógłbyś trochę opowiedzieć o niej dla osób, które jeszcze o niej nie słyszały?
No w sumie w tym roku obchodzimy dziesięciolecie powstania fundacji. Jesteśmy fundacją, która wspiera młodzież, wspiera dzieci, młodzież do 21 roku życia, ale nie tylko. Staramy się również angażować w różne inne rzeczy, jak choćby ostatnio staraliśmy się wesprzeć powodzian, których dotknęła ogromna tragedia. Organizujemy różne turnieje, wsparliśmy telefon zaufania 116 111. Działamy, można powiedzieć, wspólnie. Jest jedna osoba zatrudniona w fundacji, wszyscy inni, którzy pracują w fundacji, pracują pro bono, pomagają, to jest tak zwany wolontariat, robimy fajne rzeczy, organizujemy turnieje, tak jakby choć teraz będzie turniej 27 grudnia, przepraszam, w Częstochowie, które w sumie to już jest szósta edycja.
Organizujemy turnieje dla dzieci i myślę, że to są takie rzeczy, które są ważne, bo jednak każdy z nas ma taką w sobie taki pierwiastek, że po prostu chce wewnętrznie pomagać i cieszę się, że spotkałem na swojej drodze tylu ludzi, z którymi wspólnie razem możemy to wszystko gdzieś tam strumieniować i pomagać. I naprawdę myślę, że to jest w tym wszystkim najważniejsze.
Myślę, że w ogóle misja tej fundacji jest naprawdę świetna. Więc
Dziękujemy bardzo.
tak, trzymamy naprawdę kciuki, żeby fundacja rozwijała się z roku na rok coraz bardziej, żeby coraz więcej młodych osób mogło skorzystać z waszej pomocy. Czy zatem przewidujesz jakieś inicjatywy właśnie kolejne, które wyszłyby na przykład w przyszłym roku w związku z fundacją?
Ja myślę, że my cały czas staramy się rozwijać, staramy się szukać nowych pomysłów, no choćby sytuacja z powodzią, która myślę zaskoczyła wielu i też żeby właśnie mieć na takie momenty, które są dość kryzysowe i które są no, wypadkiem losowym. Natomiast też chcemy robić jakieś projekty, gdzie wspieramy młodzież, który w sumie to, co robimy do tej pory, którzy mają swoje marzenia, którzy chcą, nie wiem, osiągać, czy to sportowe, czy w innych dziedzinach i staramy się też dawać stypendia dla takich dzieciaków. Dlatego no, mamy cały czas jakieś pomysły, chcemy się cały czas rozwijać i myślę, że w przyszłym roku też, tak jak to miało miejsce do tej pory, zawsze będziemy chcieli, żeby te płaszczyzny się jeszcze bardziej poszerzały.
To ja mam jeszcze takie pytanie, czy poszukujecie może kolejnych wolontariuszy, czy ciągle szukacie nowych osób, czy jednak macie już ten stały zespół, w którym chcecie działać?
Nie, my akurat mamy ten swój zespół, który w sumie był od początku i na różnego typu właśnie takie przedsięwzięcia jak turnieje mamy wolontariuszy, którzy się sami zgłaszają, którzy chcą robić też wolontariat, czy przy turniejach, czy przy innych naszych imprezach, bo choćby ostatnio zrobiliśmy wspólnie z hodowcami gołębi pocztowych w Opolu świetną imprezę i to już w sumie nasza druga impreza, która naprawdę zakończyła się dużym sukcesem i angażują się ludzie, którzy na co dzień może nie są wspólnie z nami, nie uczestniczą na polu takim w codziennym funkcjonowaniu fundacji, natomiast przy tego typu imprezach nam bardzo chętnie pomagają i bardzo chętnie nas wspierają. Myślę, że akurat jeśli chodzi o wolontariat, to w Polsce nie ma z tym problemu, a to trochę też pokazuje, że jesteśmy społeczeństwem empatycznym, które jest gotowe po prostu pomagać.
Ale załóżmy, że właśnie osoby, które nas dzisiaj słuchają, będą chciały wesprzeć Twoją fundację. Jakie są najlepsze sposoby właśnie, żeby Was wesprzeć w działalności?
No i to jest takie trochę pytanie, które dla mnie osobiście jest raz krępujące, dwa, ja uważam, że jak ktoś chce wesprzeć i jak ktoś chce zrobić coś dobrego, to zawsze znajdzie sobie drogę. Myślę, że akurat pod tym względem, jeżeli ktoś chciałby nas wesprzeć, to wejdzie, w tych czasach mamy dostęp do internetu, wejdzie na internet, zobaczy, jak to można zrobić. Natomiast ja też z drugiej strony wiem, że akurat my jako fundacja radzimy sobie naprawdę, naprawdę nieźle i powtarzam i zawsze to będę powtarzał, że jeżeli ktoś ma kogoś bliżej, który bardziej potrzebuje pomocy, to myślę, że może to zrobić, a my staramy się po prostu robić swoje i iść cały czas, cały czas do przodu.
Myślę, że właśnie tym pójściem do przodu możemy powoli kończyć naszą rozmowę. Przede wszystkim zachęcamy wszystkich chętnych do tego, żeby wspierać Fundację Kuby, ponieważ to jest naprawdę świetna inicjatywa, która myślę, że przyda się wielu młodym osobom. Kuba.
Ja nie chciałbym, żeby ktoś potraktował to jako autoreklamę, <laughs> tak jak mówię, że akurat my no, radzimy sobie naprawdę nieźle i myślę, że sam fakt, żeby po prostu jak jest możliwość i jak ktoś ma możliwość, żeby pomóc i to nie chodzi tutaj o naszą fundację, myślę, że to jest coś fajnego, myślę, że człowiek też ma inne odczucia, jeżeli wie, że zrobił coś pożytecznego, coś dobrego i myślę, że trochę też na tym powinniśmy budować nasze istnienie tutaj na tej planecie, bo jednak to jest dość, dość istotne.
Nie,
No.
Mamy naprawdę mnóstwo zdolnych młodych osób, które gdzieś tam jakiegoś wsparcia nie otrzymują. Dlatego nie chciałabym, żebyś to odebrał jako taką próbę autoreklamy naszej i twojej. Tylko po prostu chciałabym ją bardziej rozszerzyć wśród odbiorców.
Nie no, ja to rozumiem, tylko też z drugiej strony wiem, jak niektórzy mogą to postrzegać, tak? I też ja osobiście do tego podchodzę no, tak, że my i tak, jeżeli jest możliwość, jeżeli, bo mamy dużo takich właśnie młodych dzieciaczków, którzy mają marzenie, których wspieramy, którzy osiągają już naprawdę niezłe sukcesy, bo mistrzowie Polski w pływaniu i nie tylko. I my jak też staramy się po prostu dotrzeć tam, gdzie nikogo nie ma. No bo jeżeli ktoś już jest w danym miejscu, to ja mówię, jeżeli ktoś już kogoś zauważył, to już wystarczy. Spróbujmy poszukać kogoś takiego, kto jest jeszcze niezauważony, a też może jakoś jesteśmy w stanie mu pomóc.
Na zakończenie naszej rozmowy, Kuba, czy mógłbyś złożyć życzenia świąteczne dla naszych użytkowników?
No oczywiście, no ja przede wszystkim życzę dużo zdrowia. Myślę, że to jest klucz do tego, żeby móc później realizować swoje plany, realizować swoje marzenia. Myślę, że każdy z nas jest na tyle osobą inteligentną, która wie, jak sobie w życiu poradzić. Myślę, że jedną z najcięższych rzeczy, z którymi przychodzi nam się właśnie mierzyć, to jest to, jak brakuje zdrowia, dlatego to jest takie, myślę, główne, trochę tak można powiedzieć, wyświechtany frazes, ale jest to prawdziwa rzecz i co? I oczywiście takich podstawowych rzeczy, no bo szczęście też jest potrzebne, bo mieliśmy trochę parę lat albo paręset lat temu sytuację na Titaniku, gdzie wszyscy mieli zdrowie, pieniądze i byli ładni, piękni, bogaci, ale nie mieli tego szczęścia i to też jest w życiu potrzebne i no i cóż, no i myślę, że też takiej odwagi do realizacji swoich marzeń i myślę, że to jest też dość, dość, dość istotne. I spokoju i rodzinnej atmosfery przy stole. I żeby coraz mniej kłótni było.
<laughs> To dobre życzenia. My również życzymy zdrowia, szczęścia i mile spędzonego czasu w rodzinnym gronie. Akurat święta są na to idealnym czasem, żeby się spotkać i porozmawiać, nawet jeśli nie mieliśmy w ciągu roku za dużo kontaktu. Kuba, jeszcze raz dziękujemy za czas, który nam dzisiaj poświęciłeś i czekamy z niecierpliwością na Twoje kolejne inicjatywy.
Dziękuję bardzo. Pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie i do zobaczenia, do usłyszenia.